Siemaneczko, z tej strony INGENIOUS Kamil i witam Was dzisiaj już w siódmym odcinku naszej kariery Robertem Lewandowskim w FIFA jako menedżerem. Dzisiaj chciałbym już trochę przyspieszyć w takim sensie, że jak widzicie, znalazłem sobie takiego zawodnika. No i spróbujemy z nim pogadać, ale widzę, że on chyba dopiero co to dołączył i to będzie problem, ale może go wypożyczymy. No właśnie, więc nawet nie transfer, najwyżej oczywiście oni go zabiorą. Bo on ma, dlaczego go w ogóle wziąłem? No bo on ma 6 milionów odstępnego, 20 lat, no to zawsze wygląda spoko. No i co, dwuletnie nawet byłoby superowe, no i oni się na to zgadzają. Pensja jest niska, no to jest trochę obawa. Spróbujemy sobie to tak, no i też git. I opłata, zaproponuję te 6 milionów, zobaczymy, czy się na to zgodzą. No i super, także jeśli on się tylko na to zgodzi, to nie musimy brać pewnie Bereszyńskiego, ale nie wiem, no bo jak widzieliście, tak sobie sprawdzałem tych zawodników właśnie na prawej stronie obrony, bo to jednak, no to jest taka pozycja, której jeszcze poszukujemy, bo myślę, że 66 overalla to trochę mało, bez większych perspektyw tutaj na rozwój. Olson oczywiście się cieszy z tej szansy, no ale co ja poradzę, no niestety widzę, że Norymberga to nie jest Bundesliga, więc nie mamy Geisa stamtąd, ale okej, okej. I mamy ofertę wypożyczenia Irwina, ale czemu w sumie? Nie interesuje mnie to. I oferta tutaj wypożyczenia, okej, spoko, nawet na 2 lata niech idzie, nie mam z tym żadnego problemu. No i niestety Almeida, nie rozumiem w sumie czemu, <clears throat> co to znaczy, że wybrał ofertę Villarrealu. No i mamy odpowiedź od Bereszyńskiego. I tutaj tak, a to już widzieliśmy, także <clears throat> to już było. I czat drużyny, no to chyba ten Olson właśnie, więc to było fantastyczne. To było fantastyczne, to prawda, ale brakuje nam prawego obrońcy z prawdziwego zdarzenia i może właśnie teraz go podpiszemy, żeby już się tym nie majtać, bo problem jest taki, że wiecie, ja sobie przeglądam tych zawodników na prawą obronę i my nikogo nie znamy, no bo to jest też taki poziom, że tutaj trudno jest tych zawodników znać. To są po prostu takie postaci i tyle. <laughs> No tutaj spróbujemy podnegocjować jeszcze. Ja bym poprosił chociaż tak. No i tu 11,5. I zobaczymy, co na to powie Bereszyński. I się na to zgadza. Także witamy. Trochę mnie boli ten transfer, ale 73 overalla. I to chyba trochę to wynagradza, bo w sumie no to jest jeden z najlepszych zawodników w naszym zespole. No i kolejny Polak, więc z Robertem się zna. Jedynie ten Becker, ale poniżej 70, ale myślę, że się rozwinie, zresztą się zestarzeje. Ha, ha, ha. No i idziemy. Nasz skład uważam, że jest gotowy. Teraz tylko, żeby się zgrał. Fajne wzmocnienia.
Super, jeszcze raz dziękuję za tego Hoticia. Świderski, Gajs, Bereszyński i w sumie to tyle. Zmiana formacji i zobaczymy, co z tego będzie. Diaby przychodzi do Manchester United i Bernardo Silva ostatniego dnia do Juventusu. No ciekawe, ciekawe. W ogóle ciekawe, co teraz się z tym Juventusem dzieje. No teraz nie wiem, czy się coś dzieje konkretnie, ale wcześniej z tymi karami. I okej, tutaj jest dogadane wypożyczenie, super, niech idzie. I oferta za Beckera, ale no nie, nie, nie. Chociaż to Eibar, chociaż nie wiem w sumie, czy Eibar jest w La Lidze, czy nie, no bo w sumie to też FIFA 22, więc inny sezon, więc tego oczywiście nie pamiętam. I tak, nie wiem, czy mówiłem, ale zachęcam Was do zostawienia łapki w górę oraz suba, żebyście nie przegapili kolejnych odcinków. To będzie mi bardzo miło, jeśli to zostawicie. I zobaczymy, czy coś jeszcze się tutaj wydarzy. 4 godziny do końca jest jakaś oferta. Gdzieś tam się pojawia Real, pojawia się Borussia, a my już idziemy w taki sposób. Myślę, że jesteśmy gotowi. Spróbujemy, zarząd w nas wierzy. I oferta jeszcze za Dittgena tutaj od West Bromu. I to w sumie wygląda spoko, ale no trochę większe pieniądze by się przydały. To jest Anglia, więc jakby oni mogą. Alert wypożyczony, wspaniale. No i ostatnie 2 godziny, a ja już nie mogę się doczekać jakichś spotkań, żeby to wszystko przetestować. Super z tym Bereszyńskim. Pytanie, czy upadnie ta negocjacja, czy oni będą dalej. Nie wiem, to się zaraz okaże, ale dostajemy raport o juniorach, o tych naszych wybitnych podopiecznych. Nawet się ktoś rozwinął, także faktycznie sukces. 781 milionów euro. No niestety tamten transfer upadł, ale tutaj mamy jeszcze rozmowę i standardowo ja sobie zlecam i niech oni negocjują coś fajnego, więc spoko. I lecimy sobie już teraz do września i do jakiegoś pierwszego spotkania. 13 miejsce w tabeli. Teraz już tylko grać i tylko wygrywać. Ok, ale nie jest w naszym zainteresowaniu. I ofertę za naszego kapitana. No i tutaj nie wiem, co zrobić w sumie. Na razie odrzucam. Wiem, że on ma krótki kontrakt, ale to myślę, że jemu akurat pewnie przedłużymy jako właśnie kapitanowi. No i idziemy właśnie w oczekiwaniu na pierwsze spotkanie. Mamy dogadaną sprzedaż. Oczywiście się na to 540 to trochę mało jest. Za mało, więc pójdziemy ponegocjować. Fajnie, jakby ten zawodnik odszedł, jednak 58 overalla i no, u nas to raczej nie zagra, ale zobaczymy. Może jakaś wymiana, może jakimś cudem oni mają kogoś ciekawego, ale no już po tych napastnikach bym się nie spodziewał, że ktoś tutaj ciekawy będzie, więc może po prostu pójdźmy i zaproponujmy im, no nie wiem, 740 tysięcy, może się na to zgodzą. Oni chyba nie chcą dużo więcej dawać, więc No nie wiem, 630, może tyle chociaż, żeby było więcej. 560 to jest już lepiej. No to myślę, że 600 to byłaby fajna tutaj wspólna cena, ale oni się na to nie zgadzają, odrzucają, szkoda, więc on u nas zostaje i dalej będzie się marnował. Chociaż to nie jest talent jakiś pewnie wielki, ale cóż. No i teraz spotkanie już naprawdę z Hannoverem 9-6. I tutaj mamy ofertę transferu za Cordesa, którego chcieliśmy w sumie sprzedać, więc ja to akceptuję, niech idzie. No później pewnie będą jakieś komplikacje, albo nie, to się jeszcze okaże. No i właśnie oferta od Hannoveru. To też jest w ogóle ciekawe, nie? Że taki zawodnik ma jakieś ambicje. Ja mu mówię, że nie, że odchodzimy, akceptuję te kolejne oferty, on będzie odrzucał, nie? Bo jest w drugiej Bundeslidze i widzi dla siebie jakiś potencjał. Nie ma co się też tak temu dziwić. I teraz mamy naprawdę duży test naszego wielkiego zespołu. Zobaczymy. Nasz skład wygląda, uważam, wyśmienicie i oczywiście to jest trudny rywal jeszcze na wyjeździe, a my to wygrywamy. A my to wygrywamy. Świderski i Medic. Nie wiem, kto to jest Medic. Prawy obrońca to jest rezerwowy. No Bereszyński słaby debiut, ale chociaż karnego nie zmarnował. Świderski bez gola, jak super. No i wszystko wygląda dobrze, proszę Państwa. Myślę, że ten, jak on się nazywa, no nie wiem właśnie, ten Becker, to 70 też bije szybko, jak my będziemy tak dobrze grali. Ocena 100! Ocena 100 menedżera. Powiem Wam szczerze, że ile lat gram w FIFA, to nigdy czegoś takiego nie widziałem. Ocena 100. To jest coś dla mnie szokującego. Powyżej celu. Wow, wow, wow. Co z tego, że żadnych celów nie ma poza tymi. Ale no nie wiem, zarząd jest zachwycony. No oczywiście oceny są tylko tam od jakichś kilku ostatnich FIFA, ale i tak wygląda to niesamowicie. No Klich, ej, 2,5 miliona. No to w sumie to była fajna propozycja. No zawsze jest jeszcze taka opcja, tylko jeszcze pieniądze by się przydały. No na pewno 73 to tutaj byłaby różnica. Ale z drugiej strony wtedy nie byłoby Gajsa, z tyłu byłoby gorzej. No i może nie byłoby Bereszyńskiego, nie wiem. Na razie sprowadziliśmy dwóch naszych reprezentantów do Roberta Lewandowskiego. I tak, co tutaj mamy? Cordes, kolejna oferta, którą kolejną pewnie odrzuci, a my przyjmiemy, więc cóż, i potencjalne oferty pracy Kanada, Chiny, no to nie będziemy zainteresowani raczej. No i tak, i tutaj Irlandia, no ale w sumie to na razie na ten moment mnie to nie interesuje. Idziemy, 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 idziemy i ja chcę grać kolejny mecz. 9. pozycja i w końcu mamy więcej punktów niż rozegranych spotkań.
No, oceny 100 naprawdę nie rozumiem, ale okej, może oni nie wiedzieli, że trzeba kupować lepszych zawodników, żeby wszystko jakoś było, nie wiem, żeby była szansa na to, żeby wygrywać mecze. Czas na sprawdzenie Isaka, oczywiście nie naszego Isaka z Arsenalu, ostatecznie z Chelsea. I teraz spotkanie z takim klubem, piąte miejsce, ale gramy u siebie, wychodzimy naszym podstawowym składem i myślę, że jest szansa, że to wygramy. Czy tak będzie? Tak jest! Hartel i Kierech. Powiem Wam szczerze, że w takim klubie zwycięstwa mogą cieszyć bardziej niż w Arsenalu, bo Arsenal jest po prostu klubem, który no, ma swój poziom, nie? A tutaj przychodzimy w nieznane do klubu, który nie wygląda wspaniale i my coś z niego robimy. To też jest duża satysfakcja. Ocena 100 utrzymana, 7 spotkań, 10 punktów. Wygląda to pięknie. Ja tylko czekam na ten upgrade Beckera, bo uważam, że to jest kwestia chwili. Oferta za Olsona, no ale trochę słaba. Ja tutaj zlecam, no i podwyższamy stawkę i zobaczymy, co oni na to powiedzą. Ja nie chcę go specjalnie sprzedawać, dobrze mieć jakiegoś rezerwowego też z tej strony. No i przed nami już kolejny mecz ligowy. A jeszcze Cordes w końcu sprzedany, chyba się poddał, spoko. I kolejna oferta za Olsona, nie wiem czemu oni są tacy zainteresowani. Oczywiście też damy negocjacje tutaj do Swansea. Anglia, liczymy na jakiś zarobek. I tutaj spotkanie z jakimś KSC. Nie znam w ogóle za bardzo Ligi Niemieckiej, a tym bardziej drugiej. Więc tutaj, znaczy pierwszej w sumie, o, Thiago Almeida to byłaby wtopa. Widzicie, 1 600 000 wartości, a klauzula odstępnego niziutka. W sumie nie wiem, dlaczego to upadło ostatecznie. Jestem zmęczony teraz, więc trochę nie ogarniam. Ale upadło, tak? A, bo coś tam było Villarreal, pamiętam już, się jakoś tam chyba to zbagowało. I teraz przed nami spotkanie z 17 zespołem. I idziemy grać po prostu. Ja nie idę na konferencję, bo nie chcę. I zobaczymy, czy coś się zmieniło. Nic się nie zmieniło. Gramy na wyjeździe i przegrywamy to spotkanie. Oj, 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 jeszcze Bereszyński z kontuzją. Ała, ała, ała. Świderski dwukrotnie, no to pięknie akurat. Świder chyba odżywa. No ale tutaj ta kontuzja to mnie bardzo martwi. No i szkoda, tutaj chyba przegraliśmy w środku pola, bo on wygląda najsłabiej. No cóż, tak się zdarza. Teraz tylko trzymać kciuki za Beresia, żeby to nie było nic poważnego.
Ocena dalej 100. No, nasza sytuacja w tabeli trochę gorsza. 5 dni, super. Także to jest w sumie żadna kontuzja ostatecznie. A w tym odcinku to będzie już na tyle. Jeśli Ci się spodobał, to proszę nie zapomnij o zostawieniu łapki w górę oraz subie, żebyś nie przegapił kolejnych filmów, więc także poproszę Cię o dzwoneczek. A jeśli dotrwałeś do końca, napisz proszę w komentarzu Bereszyński, nie poddawaj się. I tak samo mam nadzieję, że Wy się nie poddajecie i macie fajny dzień, tydzień, życie. Siemano!